I witamy w kolejnym dniu. Wracamy na tą miejscówkę, co wczoraj byliśmy. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Może też tak obiecująco jak wczoraj. I co? I do dzieła.
I do dzieła. Pasy są zapięte, żeby nie gadał. <laughs> Także my dojeżdżamy i bierzemy się za robotę.
Tak, już jesteśmy w lesie, w terenie. Tak, tak, tak. Ale najpierw śniadanko.
No, dokładnie.
Ja tu zaczynam od śniadanka. Proszę bardzo. Kanapeczki, jajeczko, pomidorek, papryczka. A Wojtek już krzyczy, że ma chyba boratynkę. I przerywa mi śniadanie. Eee.
Patrz, jaka łyżka stara. To jest bardzo stara łyżka. Patrz.
No proszę.
Pierwszy sygnał.
Dobrze, że zupy nie mam. <laughs>
Łyżkę starą.
Ja tu teraz kawałek takiej części. Tu z tej strony jest uwypuklona z jakimiś dwoma. Nie wiem, jak to nazwać nawet. No ale coś, coś ciekawego. Myślałem, że to odłamek, ale chyba, chyba nie. Teraz tutaj dwa kawałeczki gwoździa wyszły. Gwóźdź stary, bo kwadratowy. I zobaczymy, co będzie dalej.
Okay. Marcin znalazł takiego guzika. Radziecki. Radzieckiego żołnierza. Coś pięknego.
O!
Cieszy. Elegancko. A tam Alan gdzieś śniadanie już na krześle je. Cholernik. No i dobra, my lecimy dalej. Tam wcześniej Marcin wykopał ruski guzik. A ja tutaj z dołka, taka łuseczka. Nie mogę odczytać, z którego roku ta łuska jest. Jesteśmy tutaj ponownie na tej miejscówce co wczoraj. Także zaczyna być obiecująco. Miejmy nadzieję, że wykopiemy tu ciekawych fantów. Andrzej tam już coś ryje. Marcin gdzieś tam znikł w mgle. <laughs> Jest mglisty poranek. A tutaj chłopina se zjadł śniadanie i zaczyna ryć. I przegapiła go ta okazja zobaczyć ten guzik radziecki. A my lecimy dalej. I trzymamy kciuki za udany dzień. Hello. Alan już ze mną remisuje jeden do jednego w łuskach. Ale bo dlatego, bo zjadł, wiecie o co chodzi.
Tak jest, pyszne, pyszne śniadanko.
I teraz ta łuska. Właściwie ty podobną znalazłem tą łuskę. Nie, inną, inną. Lepszą.
<laughs> Lepszą.
<laughs> Lepszą.
Idę zobaczyć do Andrzeja, co on tam ma. I tu Andrzej właśnie z dołeczka. Taki malutki guzik. Ciekawy.
No ciekawe to jest.
No właśnie, bo tak on patrzą, tak jakby był lutowany tutaj, nie? Taki jest.
Aha, no jest.
Także elegancko.
Nie wiem, co to jest.
Gratulacje. Idę tam jeszcze do,
Tam też znalazł coś?
do Marcina, on tam coś znalazł. Idę zobaczyć. Chyba się nabiegam dzisiaj troszkę z kamerką. Ale nie szkodzi. O! To jest boratynka? Chyba nie bardzo.
Za mała.
Ale, ale bardzo ładna moneta.
Coś tam pisze. Nie wiem, czy nie solid czasem, ale to trzeba powiększyć.
Marcin kolejny, to jest, to jest grosz Stanisława?
Tak.
Grosz Stanisława Augusta. Coś pięknego ta moneta. Ale piękna. Który to jest rok? tysiąc siedemset, nie?
sześćdziesiąty ósmy być może.
Piękna, patrz.
Wow.
Już drugą znalazł. O to Marcina wzięli ze sobą.
No.
Po co Marcina? <laughs>
<laughs> Ładna, ładna, no.
Gratulacje, no piękna. Rób zdjęcie, majster.
A wcześniejszy to jest szeląg Stanisława znowuż.
No, później porobimy. Pięknie.
Czyli Stanisław tutaj był na spacerze.
Tak.
Pan Stanisław tu musiał sobie na koniu hasać. <laughs> Dobra, ale my lecimy dalej.
Powiedz, Wojtku, co ty to robisz?
A zbieram żywicę. Bawię się troszkę też, zaczynam się bawić w survival. I taka rozpałeczka będzie zawsze gdzieś tam w tym plecaku wyprawowym. Niezawodna. Tym wszystko rozpali.
Survival z pełnym plecakiem jedzenia.
<laughs> Dobra, dobra, to bez komentarza. Jeżeli takie coś będziecie widzieć na drzewach, a macie, wiecie, żeby coś później rozpalić czy coś, to można to wziąć, urwać delikatnie. Delikatnie, nie? Nie całe drzewo. Ja to wezmę i sobie to skitram później.
I zapalę w plecaku.
I zapalę w plecaku.
No i pewnie zrobił to znowu.
Można zaczynać. Można zaczynać, jest, jest.
To Andrzej, wykrywa trzeba włączyć. <laughs>
I teraz patrz.
O kurde, co to?
O cię kurde. Ty, figura szachowa?
Nie wiem, co to jest.
A to nie jest od tego?
Nie. Od łóżka?
Nie.
Od tych firanki, co tam są, końcówka. <laughs>
To jest bardzo
Po, po, po.
Nie, no co?
stary. Myślałem na początku, że to jest gwizdek.
Bardzo stary i to jest, i to jest chyba
Tak myślałem na początku.
mosiądz albo coś, bo to zategowane, no.
Tak.
Może być i to te końcówki od firanki albo coś.
Wiesz, co to może być?
No.
To może być też od jak sztandar jeszcze coś.
A, może być
A.
Też może być.
końcówka.
Bo to jest, to jest ręcznie robione.
No faktycznie.
Popatrz, jak przegląda.
Nie, to jest od firanki.
Otwieranki? Co ty gadasz?
Musi być od firanki.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Zaraz zapytamy tam Marcina.
Wiecie co? Koło tego karnisza kawałka <laughs> znalazł monetkę. Zobaczymy jaką.
To nie jest boratynka.
Tu był karnisz.
A tam?
<laughs> Jak to zwał? A tu co?
To chyba nie jest boratynka, chyba nie.
Pokaż.
I czterdzieści biło, czterdzieści jeden.
E, boratynka.
No a to?
Boratynka będzie.
No te, to jest guzik.
To jest guzik.
Piękny guzik.
No.
No.
Ale to jest, to jest moneta, to jest guzik.
Tak. No, to jest guzik.
Przylutowane to jest, tak mówiłeś.
No, ręcznie robione. Jest, proszę Państwa, zaczęło się. Ruszył, ruszył.
Ruszył z miejsca.
I popatrz się obok tamtego.
No, obok, obok.
No i?
Obok tego gwizdka, czy co to jest od sztandaru, czy tam od... Nie wiem od
Ale,
No ale to wiesz.
czego.
ale widać go.
Gwizdek, gwizdek dał sygnał.
Widać.
No właśnie, gwizdek dał sygnał, że jest tu moneta. Dobra, to teraz ty idź tam, a ja tu zostanę.
Nie, nie, nie.
Co on tym razem wykombinował?
Pominąłem sygnał.
No.
Bo wróciłem się tutaj, też chodziłem w kółko. I tak, tu wykopałem ten niby uchwyt, czy co to była taka zatyczka.
No, no, no.
A tutaj obok był sygnał następny.
Bo tam była dalej monetka.
I tu, a, a tam była monetka, a tu jest następna monetka.
Tu jest, widzę już ją.
Patrz. I tu jest następna monetka.
O kurczę. Też boratynka pewnie.
Też, ale ciekawe, bo... Czekaj. To miał dwa sygnały wcześniej. No i jest ciekawa sprawa, bo teraz obok tych monet tutaj i tego przedmiotu, niby nie wiem, czy to jest od sztandaru, czy tam od czegoś. Stary gwóźdź. Bardzo stary gwóźdź. Taki kwadratowy jakby może, prostokątny. I mnie to ciekawi właśnie, bo w tym miejscu, na takim małym odcinku tutaj i tyle fantów. Hmm, trzeba tu przepatrzyć. Tam chłopaki to coś pokopali. <clears throat> Ja tu sprawdzam. Będzie coś jeszcze fajnego wyskakiwać tutaj, a miejmy nadzieję, że będzie. No to będziemy to pokazywać, oczywiście. Lecimy dalej.
No.
Ale mania wymień dzisiaj.
Kolejna monetka.
I to patrzcie, tu była jedna, tam był ten gwizdek, niby gwizdek. Tu była moneta. Nie, tu był gwizdek i moneta, i ta moneta, i tu następna moneta. Tutaj, w tym miejscu. I to ona była głęboko, bo ona była tutaj, patrzcie, boratynka z takiej głębokości, tak. No cały, cały ten.
Cała marchewka.
Marchewa. I taki był właśnie, oczywiście Legend Nokta. Firma Grencamo. Zakup był.
Ja jestem zadowolony, że taka malutka monetka i potrafi ją wydrzeć, nie?
Ile już w sumie od wczoraj tych monet? Siedem? Ty?
Kurde, od wczoraj było cztery, to pięć.
Bez, bez P R L-a liczymy oczywiście.
No, pięć, sześć, siedem monet.
Siedem monet, siedem boratynek.
Siedem boratynek tutaj. I tam fajne też było dwie monety znalazł Marcin.
Tak, a co pokażemy później?
No, także ja nie wierzę, normalnie nie wierzę dzisiaj.
Pięknie, pięknie.
Daję pięknie, oby tak dalej. I coś czuję, że tutaj będę za chwilę jeszcze przejdę gdzieś kawałek i napiorę tego jeszcze. Tak myślę. Jest, kurde.
Dobra.
Tam Alan kopie, tu Marcin, a tu ja wykopałem bardzo starą łyżeczkę, calutka jak nigdy. Taka łyżeczka.
I teraz trafiłem jakąś ciekawą łuskę. Pierwszy raz taką w ogóle trafiłem. Może coś się potem uda odczytać. To będzie na filmie. W końcu coś ciekawszego niż te łuski. Przynajmniej u mnie. Jakiś medalik dosyć, dosyć większy. Matka Boska, pamiątka. No nic, oczyszczę, zrobię zdjęcie, będzie widać. Bo teraz się nie doczytam.
Teraz znalazłem kolejną boratyneczkę, ale w, tak, w takim stanie, no nie da się opisać, tego trzeba zobaczyć po prostu. Coś pięknego. Bardzo pięknie wygląda, zachowana, nie wiem, w tym piasku, tak? Patrzcie. Będzie bardziej widać, jak na telefonie zdjęcie zrobimy. Ale całą tutaj facjatę widać pięknie. Coś pięknego, ale cieszy ta monetka właśnie. Cieszy to bardzo. Bo jest w takim stanie, jeszcze w takim stanie nie znalazłem nigdy. No piękna jest. Tyle lat <laughs> się utrzymała w piasku, masakra. <clears throat> Tam Marcin, Andrzej, Alan gdzieś tam w, w gąszczu znikł. Może tu przyjdzie. No cieszy. A ja gonię dalej. Miejmy nadzieję, że będzie więcej, więcej, jeszcze więcej monet, wszystkiego. Dobra, lecimy dalej.
Z takiego głębokiego dołeczka jest mój pierwszy dzisiejszy krążek.
Elo.
Ale niestety nieczytelny. No, spróbuję go troszkę doczyścić i może coś na zdjęciu wyjdzie. Będziemy widzieć. No, zaraz będziemy widzieć.
Tu jest, nie? Czekaj.
Co to jest? O, o kurde. Patrz, co to jest?
Pierścionek.
Pierścionek. Obrączka.
Ja. <laughs> Piknie.
Gratulacje, Andrzej. To się jak cieszy, nie? <laughs>
Będą zdjęcia.
Ja tam tą monetkę.
Była monetka. <laughs>
A ja tu właśnie teraz wykopałem taką łuseczkę. Taka duża. Jest. Spory kaliber. Dużo.
A tam co dzwoniło, to klucz.
O!
Ale taki zniszczony.
Ale zwykły taki od domu, czy?
I chyba będziemy się zbierać. Nie?
Chyba na pewno.
O!
O, też stary. O kurde.
Tu jeszcze dziurka z tyłu.
No.
Jest kawał Andrzej, kawał klucza znalazł starego. Ja jeszcze zakończę tą łuseczkę. Także na dzisiaj kończymy zabawę z poszukiwaniami.
O.
Zapraszamy na następny wypadzik. Elo, pozdrawiamy.